Siema w kolejnym filmie. Kolejny słoneczny dzień. Zapowiada się, że będzie ciepło dzisiaj. szóstego września, za chwilę dziesiąta. Co dzisiaj w planie? Zamierzam skosić tą ostatnią łąkę. To będzie trzeci pokos. No, niedużo będzie, ale coś tam parę bali się zbierze. Szybka akcja. Sieje owinie, będzie siano kiszonka. Maszyna podczepiona. Jeszcze trochę oleju do przekładni doleję, bo może być ciutkę go mało. Lepiej utrzymywać ten górny stan niż ten dolny. Kukurydza kuzyna, jedna z wyższych w okolicy, bo trochę wyższa od sześćdziesiątki. Moja jest mniej więcej równa z kabiną albo niższa. Także kukurydze nie są duże w tym roku. A tutaj jest mój poplon. Się zatrzymam i wam pokażę, jak to wygląda. O gąszcz urósł. No, tutaj dużo żyta jest na przedcu. A tutaj dalej. Zobaczcie, ile tej rzodkiewki. Za dużo jej wysiałem, to jeden gąszcz. Powinno być dwadzieścia pięć na hektar, a wyszło około pięćdziesiąt <laughs> kilogramów. I to widać, wam powiem, widać. A wszystko przez to, że za blisko jeździłem. Za małe odstępy między przejazdami robiłem. Tylko jeszcze by się przydał jakiś miesiąc czasu, żeby ona miała na podrośnięcie i by było idealnie. Bo tak naprawdę no to dwa tygodnie i trzeba będzie orać ten kawałek. No to za dużo już przez dwa tygodnie nie podrośnie. Chociaż już jest no taka jak moja dłoń. Czyli dwadzieścia centymetrów? No może trochę więcej. Ale na przecu <laughs> nic nie urosło. Tam jest tylko żyto. No ale masy trochę będzie, jak się będzie orało. Dobra, jadę dalej. Tak wygląda trawa na tej łące.
dwadzieścia trzydzieści centymetrów. No, coś, coś tam będzie tych bali. Dzisiaj skoczę, wtorek, jutro zbiorę, środa. Może jutro się uda ją opryskać Roundupem. Albo w czwartek, no ewentualnie w sobotę. Dwa tygodnie odczekać i będę ją orał. Ładny tutaj kawałek jest. Tylko szkoda, że z klina idzie. Heh, będzie się trzeba nakombinować trochę, żeby to ładnie zaorać. Trochę chaszczy mi się nawinęło na wałek, ale wykaszałem tam, gdzie mogłem, e, na tych nieużytkach. Bo tam jest e, ziemia wysypana i trzeba będzie niedługo z nią porządek zrobić, czyli gdzieś przepchnąć, żeby ścieżka tam była. Dlatego no, lekką ścieżkę rotacyjną wyciąłem, żeby było wiadomo, gdzie jechać. Idę z ciekawości podejrzeć do kukurydzy sąsiada, jak te kolby wyglądają. Jedna kolba jest i to taka nie za duża. No i to jeszcze, a nie, to ma dwie. Jedną taką wielką i jedną małą. No szału nie ma, no ale biorąc pod uwagę, że to jest piąta klasa chyba, no to nieźle urosła na tych piachach. To moją oglądałem, to ma dwie kolby i to takie wielkie. No ale tam będzie trzecia, czwarta klasa.
No i widzicie, ta kukurydza tutaj ma dwa dwadzieścia, dwa trzydzieści. No licho wyższa ode mnie jest. Takie są kukurydze w naszej okolicy. Masy to dużo nie będzie. Moja kukurydzka wygląda tak. Dwie kolby. Od brzegu się wpakuje. Zobaczę, jak ona od brzegu wygląda. Jest granica? Tu jest chyba granica. No, też po jednej kolbie ma. Tak koło domu. Po łące. Ma więcej. I większe. Mm, szału to tu nie będzie. Jak tak patrzę. Z wydajnością. Te kolby nie są jakieś tam imponujące. To trochę dalej. Jak to się ma? No, po jednej kolbie. Takiej ładnej mają. I tyle. dziesięć ton z hektara będzie. Jakoś dużo więcej bym nie liczył. Jak tutaj się przechodzę. Zobaczymy, jak wymucimy. Jaki będzie wynik planowania. Ale tak jak mówię, szału nie będzie. Tak koło domu dużo ładniej wygląda. Dużo większe kolby ma. Ciągnik trochę wyżej stoi, ale możecie sobie porównać wysokość kukurydzy do ciągnika. Madzia się pasie na podwórzu. Co? Dobra trawka? Lepsza niż na pastwisku? Lepsza, nie? Lepiej smakuje, lepiej. Bo tu chodzi sama. Nie musisz się dzielić z tym bydłem. Dlatego trawka tu będzie bardziej zawsze zielona. I zawsze smaczniejsza.
I trzeba ją wabić miską mieszanki na pastwisko. Ej, ty moich spodni to nie tykaj. One nie są zjadliwe. To jest jeans. Niedobre. Bardzo niedobre. Ja żeż co do ciebie mówię? Krowo jedna? Grudzielcu ty? Wiesz, jak koń gryzie? Ale ty tu masz policzki piękne, żeby tak cię złapać. Dobra, już idź. Paś się dalej. Co? Jedz trawę dalej. <laughs> Wypasaj się na tym podwórzu. Nalałem opryskiwacz, mieszam środek, jadę pryskać ziemniaki. Przydałoby się Madzie jeszcze zwabić na pastwisko, żeby nie przeszkadzała, żebym nie musiał non stop otwierać i zamykać bramy. Także tak, jest godzina dziewiąta czternaście, dzisiaj siódmego września. Opryskam, jadę po zgrabiarkę i jadę zgrabiać trawę na łące. Maćka, zobacz, co ja tutaj mam. Mieszaneczka. Jest pychota. No, no chodź. Ty, spokojnie. No, do butów mi nasypałaś. Nie dzicz, dziewczyno, nie dzicz. I już jest na pastwisku. Dobra. Dobra krowa. Dzieci. Jessica, Brianek. A co u was słychać? Wszystko ok? Okej. Dobrze. Większość już uschła, ale zdarzają się jeszcze takie zielone łodygi. O, tu zielony krzaczek, tu zielone łodygi. Słyszałem od jednego gospodarza w tamtym roku, żeby tak opryskać i wtedy nie będą się psuły. Zobaczymy. Za środek dałem około czterysta złotych na półtorej hektara. Także niecałe trzysta na hektar. I zobaczymy, jaki będzie efekt. No, jak widzicie, większość jest suchych krzaków, no ale zdarzają się jeszcze, o, takie, które rosną.
Dużo ich nie ma, no ale jeżeli one by miały być przy, przyczyną psucia się, a wiadomo, od jednego ziemniaka od razu się zrobi taki duży plac zepsuty i, i cała kupka zaczyna się psuć. Jeżeli by dobrze się przechowywały, no to warto by było wydać te czterysta złotych na ten oprysk. Bo w tamtym roku była tragedia, jeżeli chodzi o tą odmianę. Bardzo dobrze plonuje, ale przechowywać się źle przechowywała. Strasznie się psuła. No to w tym roku testuję właśnie oprysk taki, reg- reglonuję te ziemniaki, żeby one powysychały całkowicie i za dwa, trzy tygodnie będziemy je kopać. Tutaj trochę chwastu narosło, lebioda, oset, ale i tak ta odmiana za dużo nie puściła. Zdecydowanie bardziej jest zarośnięta tamta odmiana, bo krzaczki były małe i ten chwast miał gdzie rosnąć, a tutaj jeden gąszcz był, więc nie miał siły przebicia. Teraz trochę powychodziło chwastu, no ale widzicie, ile go jest. Dosłownie trochę. Co jakiś tam czas jakaś lebiodka się trafi. Tutaj poplon ładnie sobie rośnie. Na raz to będę orał, jak już ziemniaki wykopię, bo szkoda tutaj dojeżdżać i później od tego miejsca zaczynać. Dużo bym sobie pracy nie przyspieszył, bo tu jest hektar, może trochę więcej, no to dwie godziny pracy dosłownie na tym kawałku. I trzeba by się męczyć z zawracaniem, a tak to do końca tam sobie dojadę i, i szybciej mi pójdzie wtedy praca. A, pewnie będą pytania, czemu trzydziestką pryskam. Ano dlatego, że pryskam ziemniaki. A Fendt trochę by za dużo szkód tu zrobił. Za rok mogę sobie zrobić ścieżki i pryskać dużym. No ale teraz cały sezon pryskałem małym, także ostatni raz wjeżdżać dużym by było bez sensu i robić straty. To już ten ostatni raz sobie opryskam trzydziestką i filmetem. Teraz przesiadka do żółtego i jadę po zgrabiarkę.
Sąsiad już skosił swoją kukurydzę. A ja zrobię zdjęcie swojej, wystawię na sprzedaż, na kiszonkę. Może ktoś się trafi. Tak, z czystej ciekawości. Fendzik, orze, stara pięćsetka. Fajnie to wygląda. Podciągi jeszcze dokręcałem, bo były trochę luźno. Za każdym razem zostawię ten sworzeń w tym miejscu, że on jeszcze nie zginął. Wczoraj tutaj wieczorem jeszcze przyjechałem, nie wiem, z dwie godzinki z piłą i wycinałem te krzaki na rowie, co były. Tutaj jest jedna kubka, tam jest druga i reszta jeszcze do posprzątania jest. Pół, pół rowu zrobiłem przez te dwie godzinki. Jeszcze muszę znaleźć kiedyś czas pod wieczór, to jest dwie godzinki i ten rów będzie uprzątnięty z mojej strony. Tam do tego drzewa jest porządek, bo te chaszcze to już tak na łąkę wychodziły. Jak będę orał, no to szkoda, żeby te gałęzie szorowały po ciągniku, bo by mi mogły porysować błotnik, felgę, a dużo czasu mi to nie zajęło. Cztery godzinki, rów będzie czyściutki i nic ofenda nie będzie szorowało. A te gałęzie jak wyschną, zapałka czy tam palnik i pójdą z dymem. Śruba się urwała. Zobaczcie. Ze środkowego tego palca. Już przekręciłem z tego skrajnego, a to po prostu wyciągnę. Bo się te palce obracały tak i uderzały o ramę. O, właśnie tutaj. Dwa, trzy razy uderzyły. Cudoczne, żeby śruba się tak urwała, ale zobaczcie, jak ona się mocno trzymała. Z pół centymetra, może nawet nie się trzymała. Zmęczenie materiału. Gorzej, bo ten element zginął. Będę musiał kuzynowi odkupić, bo nie mogę go tutaj znaleźć. Muszę jeszcze tutaj poszukać. Tak strzeliło, no to w tej okolicy powinien leżeć. Nakrętka plus to, to mocowanie tego palca.
Łąka pograbiona. Tylko gorzej, bo nie mam żadnej prasy. <laughs> Wszyscy u jednego gospodarza wożą kukurydzę. Jednego gospodarza miałem zamówionego, ale odmówił, mówi zmiana planów, nie sprasuję ci. Także no, przez chwilę miałem prasę, już nie mam prasy, muszę szukać dalej. Jedzie kuzyn z prasą. Ruszam za nim. Kuzyn prasuje. Ja się biorę za ładowanie tych bali. Ach, pięknie. Jeszcze jeden. Jest osiem bali do owinięcia. I wiecie, co sobie myślę? Jakbym wziął wczoraj zgrabiarkę i przerzucił te wałki na drugą stronę, to dzisiaj już o tej porze mogłoby być siano. No bo miałem to wczoraj prasować, tylko nie znalazłem żadnej pracy.
Bo przedwczoraj zaczęli kosić kukurydzę u jednego większego gospodarza. Wczoraj cały dzień kosili i dzisiaj rano kończyli. I jak skończyli u tego jednego, to pojechali do drugiego. Także wszyscy, co mają prasę, są właśnie przy wożeniu kukurydzy. Udało mi się kuzyna namówić dzisiaj. To mi przyjechał, też e, trochę mało czasowy. No i mówi, że ta jego prasa tak średnio do siano kiszonki się nadaje. No ale bale ładne, w miarę zbite. Ten jeden pierwszy mi się wydaje lekki, jak go turem brałem, takie już siano raczej jest. Nie siano kiszonka. O, tu taki cien-, cienki ten wałek był, to przesechł. No ale no nie udało się wczoraj sprasować. A też była ładna pogoda jak i dzisiaj. Cieplutko, słońce świeciło, z dwadzieścia pięć stopni. To wysychała ładnie ta trawa na tych wałkach. No i jeszcze to trzeba owinąć. A my zaraz jedziemy gałęzie podcinać na tamtym polu przy lesie, ale to w innym filmie zobaczycie. No to zaczynamy. osiemnasta dwadzieścia. Osiem bali do owinięcia. Już gałęzie popodcinane. Także jest pięknie. Jeszcze te nieszczęsne bale. Widzicie, jak się chmurzy? Na siódmą? Na siódmą już jest chyba deszcz w prognozie. Także no, jeszcze trochę czasu mamy. Chyba że się pozmieniało coś. A może po dziewiętnastej. Przed dwudziestą też przyjść. To nie jest konkretnie napisane, że punkt dziewiętnasta ten deszcz będzie.
Tak. Folia się mi zrywa, ponieważ ją wiozłem na owijalce i lekko ją sobie obróciłem. No i jeden ten walec przygniótł lekko jedną stronę folii. No i od tego się zrywa. Z początku to musiałem kilkanaście metrów wyciągnąć, bo ani obrotu nie zrobiłem. Zobaczcie, tu jest Kalisz, tu jesteśmy my. dziewiętnasta dziesięć, dziewiętnasta dwadzieścia, dwudziesta. Teraz jest osiemnasta czterdzieści, osiemnasta pięćdziesiąt pięć, dziewiętnasta dziesięć. Burza. Jeszcze chwilę mamy. I trzy, cztery do owinięcia. Idzie burza! Już zaczyna padać. Ohoho! Ładnie się niebo rozświetla. O, w lewo. Za dużo. Wyprostować. Kurde, nie widzę, gdzie się skrzynia kończy. Jest ok, jest ok. Dobra. Przyczepa schowana. Trzydziestkę. Ale burza nadciąga. Jadę owijarkę odwieźć. I koniec na dzisiaj. Z prac na gospodarstwie. Jeszcze prasa. Pakuję się do kryjówki, jadę po kadika na firmę. Bo w nocy jadę chłopaków podmienić.
Ada! Końcówki nie nagrałem. Dzisiaj jest siedemnasty, czyli tydzień i dwa dni po owinięciu e, tych e, bali. I wtedy spadło piętnaście litrów. Na miarce było dwadzieścia, no ale chyba woda była niewylana i pięć litrów w niej było. I to dwadzieścia litrów zostało wylane i od tego czasu jest dwadzieścia sześć. Tak sobie przepaduje cały czas. Także no, idealnie się udało. Łąka już opryskana, no ale to w innym filmie zobaczycie. A w tym to wszystko, więc standardowo, jeżeli się Wam podobało, zostawiajcie kciuki w górę, tutaj macie mój kanał, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, zapraszam do zasubskrybowania. Dwa filmy wybrane dla Was. Jeżeli nie widzieliście, to wbijajcie i do następnego. Cześć!